Sprawa ta była ukrywana przed opinią publiczną po pół bańki na różne bzdury. Ci, którzy piszą te wnioski, doskonale opanowali nowomowę. No i co mamy? Proszę Państwa, po kolei. 200 tysięcy złotych na zestaw do nowoczesnych technik gastronomicznych serwowania deserów. Nie wiem, czy będą to roboty. Chętnie się zapoznam. Pojadę na deser. Proszę Państwa, województwo pomorskie. Dywersyfikacja działalności pizzerii poprzez rozszerzenie jej o solarium. Nasze PKB bez wątpienia na papierze od tego wzrośnie i tak sztucznie pompowane PKB mamy. Województwo łódzkie. Zapraszamy. Dywersyfikacja działalności kebaba o usługi hotelarskie pokoju na zapleczu. Ciekawe. To będzie także w województwie łódzkim. Przedsięwzięcie małe, średnie przedsiębiorstwo opierające się na tym, że solarium będzie się dywersyfikowało biznesowo o podniesienie odporności. Proszę Państwa, pojawia się odporność. Mamy wojnę, więc odporność raczej nie jest kontekst pandemiczny chyba już, a może na wypadek kolejnych kryzysów w sektorze. Jakie to <laughs> kryzysy mamy zwalczyć w solarium? No, kupując ekspresy kawowe. Zachęcam do wyjaśnienia urzędników, którzy nadzorują wydatkowanie tych funduszy. Dalej mamy odporność, także odporność, o proszę, także odporność na sytuacje kryzysowe. Będziemy się dywersyfikować w zakresie nowoczesnej usługi kina mobilnego na otwartym powietrzu. No to jest dywersyfikacja niewątpliwie istotna, szczególnie w czasach kryzysu. Mamy tutaj też parę innych informacji, na przykład odżywcze piwa bezalkoholowe o szczególnych walorach smakowych 400 tysięcy, nowoczesne mobilne ekspresy kawowe, <laughs> zakup jachtu, proszę Państwa, pozaszkolne formy edukacji sportowej w kebabie będą uprawiane, wielopoziomowe kursy brydża w modelu e-learningu za prawie 500 000 złotych, bezpieczne treningi w czasie zagrożenia epidemiologicznego będą realizowane, proszę Państwa, w kontenerach. Będzie można je sobie przewieźć na przykład do lasu, żeby tam poćwiczyć. Znów jachty. Firma prowadząca, proszę Państwa, kamieniarstwo będzie się dywersyfikować w postaci założenia pizzerii. No ale też są takie bardziej, powiedziałbym, oryginalne pozycje, na przykład noclegi w ekojurtach o nazwie Glamping z alpakami. 470 tysięcy, rzeczywiście potwierdzam, to byłem na festynie z alpakami. Dla dzieci duża, fajna atrakcja. Nie wiem, czy nasze państwo to przesunie do przodu, ale może lepiej alpaki niż serwis do serwowania kawy. I tak dalej, i tak dalej. Jeżeli ktoś by się chciał zapoznać z tymi rzeczami, strona stała się dzisiaj rano niedostępna. Skąd my to znamy? Kiedy zaczęliśmy w 18 roku nagłaśniać statystyki migracji do Polski w okresie rządu Morawieckiego, także strona stała się niedostępna przed wyborami samorządowymi. To już prawidłowość, kiedy Konfederacja coś zaczyna